Siemanko, z tej strony Niko i dzisiaj przed nami kolejny odcinek serii gry Minecraft Dungeon. Dzisiaj planujemy zrobić codzienną próbę na poziomie 35, czyli aż o 15 poziomów więcej niż nasz obecny poziom postaci. <laughs> Nie wiem, czy to w ogóle jest możliwe, ale nie byłbym sobą, gdybyśmy naprawdę nie spróbowali przynajmniej zrobić tej misji. Więc zaraz zobaczymy, jak to nam wyjdzie. Próba numer 2, nie poddajemy się, lecimy dalej. Teraz postaramy się zrobić to szybciej, lepiej. Mamy 3 poziomy więcej niż wcześniej na początku. Nie wiem, czy to coś zmieni, ale mam nadzieję. Sami widzieliście, że poprzednia misja nie poszła nam najlepiej, więc dlatego teraz się poprawiamy i kończymy ją całą. Najgorsze chyba w tej mapie są te klatki, które przywołują moby. Ich naprawdę jest sporo, ale zaraz postaramy się znaleźć na nie jakiś sposób, żeby nie było dla nas problemem większym. No i czasami właśnie brak możliwości zrobienia uniku do góry, tak, blokujemy się, to nas zabiło też raz. No na te klatki musimy mieć albo grzybka, tak, żebyśmy mogli to dokończyć, oraz latarnie i dusze, czyli zebrane, żeby to naprawdę, tak jak teraz, no nie stanowiło dla nas zagrożenia. Dobra, jakoś idzie do przodu. Okej, lećmy teraz za znacznikiem. Spróbujmy skończyć przynajmniej tą misję, już nie będziemy eksplorować całej mapy. Ale skupmy się na głównym zadaniu, czyli przejściu tej misji. I zdobyciu nagrody unikatowej, tak? Miejmy nadzieję, że coś fajnego nam wypadnie. I to wypadnie nam na ten poziom, tak? Więc naprawdę nagroda warta uwagi i poświęceń. Jak będziemy otrzymywać obrażenia, to najwyżej potka użyjemy tutaj, dusze zebrane i teraz zaczyna się magia. Hops. I nie ma klatki.
Skrzyneczka z diaksami, tak, i strzały, super, elegancko. Lećmy dalej, zostawmy, chociaż każdy punkt doświadczenia się przyda. No i zabrakło mi dusz, nie zauważyłem, że ich nie mamy. Dobra, odpalamy grzybka i lecimy. No i nie mogę się ruszyć, a... No i kolejny mój błąd. Nie zauważyliśmy, że nie mamy dusz, ale staramy się już to naprawić i lecimy. Dobra, szybko to zabijmy i lećmy dalej. Potek. I jakoś zaraz padną. Okej, dobra. Jedno życie stracone. Trudno. Misja jest naprawdę ciężka. Pod względem poziomu trudności, więc wypadki mogą się zdarzyć, ale no chciałbym przejść tą misję i zobaczyć, zdobyć tą nagrodę. Cofajmy się może troszeczkę teraz i pach, wiele ostrzał nam wleciał, więc super. Pomogło nam to bardzo. Tutaj samotny szkielet. No, musimy popracować nad takimi przedmiotami, które będą nam pomagały w walce z wieloma przeciwnikami, bo teraz w sumie za bardzo na to nie mamy żadnych itemków. O, akurat przychodzi, ale nie możemy dłużej tego bić. Sznureczkiem zapraszamy, sznureczkiem zapraszamy, ładnie się ustawiają. Kolejna partia idzie. Dobra, może się uda ją pokonać. No i super. A, no i super, kolejna klatka. Chyba otrzymuję obrażenia, bo jest ten taki metaliczny dźwięk. O, i znowu prawie zrobiłem to samo, czyli niepotrzebny skok. Odbudźmy sobie trochę życia. No z tego łuku moglibyśmy te klatki ściągać. Jakby nie były cały czas mobami zasłonięte. Okej, chyba sobie poradziliśmy. Dobra. Diaksy, potek. Szybko pozbywamy się tej klatki dzięki latarni. No i teraz na grzybku. No grzybek się przydaje, ale chciałbym go mieć na troszkę większym poziomie niż teraz. Bo teraz mamy go na poziomie 7.
Zbierzmy sobie trochę dusz na tą pułapkę, którą mieliśmy przy tej bramie. To chyba będzie już tutaj niedługo. Dokładnie. I te dusze nam się tutaj przydadzą. Dobra, naładujmy sobie już strzał jeden. Arcyzłosadnik. Nasz ziomek. O, super, tu w tej misji akurat leci nam więcej strzał. Przynajmniej tyle. A to dobry znak dla nas, bo szybciej może ją kończymy, nie? I łatwiej. Więc strzały zawsze się przydadzą nam. I też artefakt właśnie z unikiem i stunem od razu, czyli ogłuszamy przeciwników na te kilka sekund, bardzo przydatna rzecz. No i dobra, tutaj od razu sobie użyjmy jednej dźwigni, żeby zespełnić te moby. Aaaa! Dobra, pełne skupienie i przechodzimy tą misję, bo normalnie zakończymy zaraz ten odcinek, jak będzie to szło. Nie da się ich pozbyć szybko. Wtedy trochę gorszy poziom niż nasz. 4 skrzynie, liczba znalezionych tajemnic żadna. Trudno. Dobra, dokończmy tutaj te mobki szybko. O, i potek na siłę nam się przyda. Jak najbardziej wskazany. No i ci w pancerzu twardzi są, tak? Musimy wymienić tą broń jak najszybciej na jakąś inną, żeby nam się tutaj łatwiej te poziomy trudniejsze pokonywało. Dobra, i uciekamy dalej, zaopatrzenie. Strzały. Prosto lecimy. No i super, udało się go ściągnąć, zanim użył swoich zaklęć magicznych. No i przywoływacz numer 1 w tej grze. Trzymamy go na odległość z łuku. I chyba mamy teraz zasięg odpowiedni do niego. Potka użyjemy. O, i użycie potka podczas kastowania przerywa go. Użycie naszej latarni. Ciekawe. Dobrze wiedzieć teraz, a nie w jakiejś <laughs> gorszej sytuacji. Okej. No i pokonany. Jakiś mieczyk wypadł. Poziom 19. Sprawdźmy te dwie bronie, które wypadły.
Tego nie chcemy, tego też nie chcemy i tu już może być lepiej. Ok, obrażenia ma trochę większe niż nasza obecna broń. Pijawka, zaklęty ogień. Tamten mieczyk też pijawkę posiada. I to może być dobra droga. I mamy, zobaczymy, co tu mamy jeszcze. Łańcuchy, tego nie chcemy. Sprawia, że broń jest i więcej zadaje więcej obrażeń. Przedmioty używalne. No i jestem tego ciekaw. Sprawdźmy, zamieńmy sobie. Ten mieczyk rozbijemy. Zyskamy 7 punktów więcej. Załóżmy sobie ten, który jest lepszy. Teraz tak, pijawkę chcemy, bo naprawdę daje nam to dużo przeżywalności. I tutaj zróbmy sobie tą grabież. Za drogo, no jeden punkt poziomu, czyli zaraz będziemy mogli sobie tu ulepszyć znowu. I zaraz się przekonamy, jak ta grabież działa, bo jestem też ciekaw. Ale wiecie co? W poprzedniej misji, tej właśnie nieudanej z początku, nie przypominam sobie, żeby w tym momencie wyskoczył nam przywoływacz na starcie. Tutaj akurat w tym rejonie. Więc no ciekawe, więc ta mapa jednak się generuje randomowo. Użyjmy sobie potka. I lećmy szybko tą misję zakończyć. No właśnie. Musimy atakować z miecza, żeby te rzeczy dodatkowe używalne spełnić. No potek wypadł. No coś mało tego robi, 200% szans, ale to 200% szans nie oznacza, że będziemy mieć cały czas, tylko prawdopodobnie ten procent szans jest na poziomie, dajmy na to 20% i my zyskaliśmy 200% z tych 20%, więc to nie jest tak naprawdę dużo. No okej, jakoś to idzie. Mamy jeszcze to jedno życie, więc jest okej. Przez przypadek TNT użyliśmy. I świnka nawet przetrwała TNT, niesamowite. No ale jest tego trochę więcej, nie ukrywam, że może nam się to przydać podczas takich trudnych misji. I TNT chyba złapie jeszcze ten zasięg klatki, więc super nam się złożyło. Aha, i tutaj grabież się pojawiła dopiero pierwszy raz. Czyli tamte potki to wszystko to był fart chyba nowicjusza, a nie nasza grabież. No i tutaj lecimy z latarnią. Żeby się nie stresować, zdobyty poziom, czyli jesteśmy teraz w stanie zwiększyć grabież na poziom drugi, czyli 200%.
Tutaj grabież, ulepsz. Szansa 200%. Tu tam wypadły strzały, artefakt. Obrażenia walce te same sekundy, czas odnowienia. Moglibyśmy grzybka zamienić, ale nie no, grzybek jest na razie dla mnie niezastąpiony, naprawdę. Troszkę więcej obrażeń jest z tego miecza, jest super. Użyjmy sobie. Grabież zadziałała. Kolejna grabież zadziałała. Ustawmy się odpowiednio. Najpierw zadbajmy o tą pierwszą klatkę, a dopiero później zajmiemy się tą u góry. Nie, tutaj jest zły moment na to. Złe miejsce, żeby to zrobić. Ustawmy się tutaj z góry właśnie. Nie wiem, czy tutaj dosięgniemy. A, super! Idealne miejsce. Kolejna klatka leży. Punkt doświadczenia zdobywamy. Miło. Naprawdę miło się teraz gra. Jednego faila mieliśmy, albo dwa nawet. Już sam nawet nie wiem, chyba tyle ich było, więc zgubiłem rachubę. Tak, mam jeszcze jedno życie dostępne. Czyli jeszcze raz możemy zginąć i kolejny to niestety będzie game over dla nas. Te creeperki kochane nasze. No a z końcowej nagrody przydałaby nam się jakaś broń jednoręczna. To wtedy naprawdę byłbym zadowolony z tej misji. Bo naprawdę męczymy się, żeby to przejść, słuchajcie, naprawdę. No, nie jesteśmy w stanie teraz nic im zrobić. Żadnych uników, bo to nam nie wychodzi ostatnio. No i tutaj przy ataku zasięgowym ten wielostrzał też nam dużo pomaga, słuchajcie. Okej, duszę zbieramy. Chodźcie, chodźcie duszyczki. Przydacie się zaraz. Chyba nam nie starczy. Nie starczyło nam niestety. Dobra, użyjmy grzybka i spróbujmy... O nie, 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 nie.
Ale TNT jak najbardziej wskazane przy takich sytuacjach. Dobra, klatki nie ma. Zobaczcie, że prawie już znowu pół poziomu zdobyliśmy. Więc to jakaś metoda na to levelowanie jest. No widziałem, że możemy po przejściu gry, ukończeniu tej pierwszej fabuły, przejść na tryb przygodowy. Tam też mogą być ciekawe opcje i też nie mogę się doczekać, aż tam wejdziemy. Na ten moment powiem wam, że ten Minecraft Dungeon jednak naprawdę daje tutaj wiele nam możliwości i rozbudowy. A szczególnie lubię właśnie takie elementy RPG, w których możemy budować swoją postać tak naprawdę. Dobra, super. Sprawdźmy, co jest na końcu. Mówiłem, że nie będziemy czyścić tego aż tak. Dobra, ale ten tył sobie najpierw zabijmy, żeby nie mieć jakiejś niespodzianki nagle. Mamy dwie klatki i chciałbym je bić w jednym momencie. A niestety. Potek, redukcja obrażeń i wchodzimy w to. Nie, musimy się cofnąć, skrócić sobie ich drogę do nas. Dobra, teraz jest git. Super, kolejne strzały się przydadzą. Już prawie 300 ich mamy. No i ostatnia klatka nam została i ten etap mamy z głowy. Lecimy dalej. Mamy grzybka już odnowionego, więc sobie dokończymy to ręcznie. O, uwaga, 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 bo no nie chciałbym tutaj stracić teraz życia, bo to byłoby naprawdę groźne, w szczególności, że myślę, że jesteśmy już gdzieś tam prawie na ukończeniu tej misji. <laughs> Tutaj też dosłownie chyba kilka życia nam zostało. Okej, co my tutaj mamy dalej? Żadnego mięska, żadnego jabłuszka. Dobra, użyjmy potka. No i ten creeper tylko 24 punkty nam zabrał, bo chyba nas uderzył. <laughs> Widzicie, co ona zrobiła? No kurczę. Więcej ich nie mogła narodzić. Aha, tutaj były dwie klatki na dodatek. No ładnie. No tutaj nam jakiś łuk wypadł normalny, z troszkę wyższym poziomem ataku, ale chyba się nie przyda.
Dobra, latarnia, kolejna klatka. I trzeba będzie zbierać kolejne dusze. Na kolejne pułapki. Dobra, te owieczki może coś nam dadzą. Tutaj potek. Dobra, użyjemy grzybka i spróbujemy dojść do tego trochę. Użyjemy potka, więc mamy chwilę czasu, żeby... Więc mamy chwilę, żeby to wyczyścić. Z tego co widzę na minimapie, to jesteśmy już tutaj na ostatnim etapie tej naszej codziennej misji. Tutaj z tego co pamiętam z tej normalnej takiej misji, to tutaj arcyzłosadnik nam będzie chciał trochę popsuć nasze plany uratowania jakby tych osadników, którzy byli w wcześniejszej misji. Więc zaraz tutaj zobaczymy, co nas tutaj czeka i co dla nas przygotował ta nasza kochana wróżka latająca. Zaraz zobaczymy, jakie tutaj niespodzianki nas czekają w tej ostatniej konfrontacji. No okej, trzeba się skupić. I mam nadzieję, że szybko tutaj już nie zginiemy. Dobra, TNT nam się przyda jak najbardziej. Fajnie. W sumie mogłem go tu zachować na troszkę inną, późniejszą akcję, no ale jakoś to będzie. Ta latarnia naprawdę robi nam tutaj super robotę z tym łukiem i wielostrzałem. No i dostaliśmy kolejny poziom, więc tak naprawdę nie musieliśmy używać potka. No i ten przywoływacz drugi w tej misji z większą ilością życia. Tutaj może nam stanowić lekki problem. I to jest niekomfortowa sytuacja teraz dla nas, bo nie możemy stąd wyjść już nawet, widzę. O kurczę. Aha, musimy dookoła tak naprawdę z nim biegać. Dobra, użyjemy sobie grzybka i spróbujemy troszkę w ten sposób. Oj, chyba jednak ten sposób też nie zadziała. No, ciężko, ciężko. Ostatnia szansa przed nami. No, ten przywoływacz ma trochę życia. Zaraz coś na niego poradzimy, bo on nie poddaje się tak łatwo. Może go z łuku poobijamy jak najwięcej. Tutaj do tyłu możemy trochę uciec, albo grzybka zaraz użyjemy. Tak, i chyba to będzie zaraz dobry moment na grzybka.
Jak najwięcej damage'u trzeba szybko w niego wpakować, tego ataku. Dobra, i kończymy go z łuku. I już prawie, prawie ostatni mini-boss tej misji. I pyk, ciach. Udało się, słuchajcie, udało się zrobić. Więc wszystko jest do zrobienia, wystarczy się trochę postarać i stracić trochę żyć i czasu, ale naprawdę wszystko jest do zrobienia. Tutaj są te duszki, niechciane przez nas, dobra, już ich nie ma. Żadnej skrzyneczki tutaj chyba nie ma już, więc możemy udać się do wyjścia i zakończyć tą misję. No nareszcie, powiem wam, że było ciężko. Potrzebowaliśmy dwie pełne próby tak naprawdę, bo jakbyśmy teraz zginęli, to znowu misja by się nam nie powiodła. Więc kończmy ją i zobaczmy, co z tej ostatniej skrzynki z nagrody otrzymamy.
You did it, and the villagers of the pumpkin pastures go on to fight another day.
Otwieramy. Miejmy nadzieję, że coś unikatowego. Nie jest to coś unikatowego po raz kolejny. Zobaczmy, co to jest. 4 punkty więcej. Zbroja złodzieja, zdrowie 186, więc 46 więcej, szybkość ataku wręcz 25, fajnie. Swoboda ruchu i zalatuje siarką, ciekawe. Zaraz sobie sprawdzimy, jakie ma zaklęcia. Daje małą szansę na odbicie nadlatujących pocisków. Ten efekt znamy. Skraca czas oczekiwania na kolejne wykonanie uniku, nawet prawie 50%, czyli dosyć sporo jak dla mnie. Robienie uników pozostawia za tobą ślad ognia zadający obrażenia przez 4 sekundy. 57 obrażeń ognia nawet, nieźle. Śnieżka, znamy efekt, tak, czyli krótko go ogłusza wroga. Badacz, za każde 100 bloków odkryte na mapie odzyskujesz drobinę zdrowia. Nie wiem, jak moglibyśmy to wykorzystać, chyba w żaden sposób. I teraz, czy to chcemy wziąć? Tutaj moglibyśmy użyć to. Ślad ognia. Wiecie co? No, w tej zbroi na razie jesteśmy wytrwalsi, ponieważ mamy synergię prędkości, czyli zyskujemy prędkość poruszania, chociaż nie wiem, czy to jest takie ważne, moglibyśmy to zamienić. Nawet zastanowię się jeszcze, zobaczymy jak to, czy nam będzie to pasowało w ogóle do tego zestawienia. Uwolniliśmy wcześniej kupca. O, skrzyneczka z diaksami prawdopodobnie.
Super, 50 wpadło. Przedmiot na sprzedaż, sprzedaj losowy przedmiot z jednej kilku kategorii przedmiotów. Kupmy w takim razie dwie. Zbroja łuskowa. Zbroja najemnika, czyli nic takiego na razie wartościowego. 27 poziom rzadki. Na razie sobie zachowamy, bo też nie chcę wydawać wszystkich diaksów. Nie jest jakoś to wysoki upgrade. Szata przywoływania. Nie. I kusza. Dwa poziomy zaklęć. Zastanowimy się w takim razie troszkę później. Na ten moment kończymy odcinek. Jak widzicie, udało nam się zrobić z takim wysokim poziomem różnicy, więc ja jestem w pełni zadowolony, bo mieliśmy 20 wcześniej, jak zaczynaliśmy, później gdzieś w trakcie zdobyliśmy mieczyk, który nam pomógł, ale no podbiło nam tylko to o jeden punkt mocy, więc przeszliśmy misję, która była aż o 15 poziomów większa niż nasz obecny poziom postaci, więc jestem z tego zadowolony. Szkoda, że nie wypadła żadna zbroja unikatowa. Być może później jeszcze podejdę do tego drugi raz, ale już poza odcinkiem, być może uda się ją wydropić, zobaczymy wtedy jaka będzie. Mam nadzieję, że coś fajnego, przydatnego. A na ten moment, moi drodzy, to koniec i widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć!